Czwarte eliminacje Mistrzostw Polski w beach tenisie organizowane przez Beach Tennis Poland, w których sponsorem tytularnym są Sobienie Królewskie oraz partnerzy strategiczni Polski Związek Tenisa, firma Eden, Intersport, firma Het oraz patroni medialni Radio Kolor 103 FM, a także Tenis Klub Miesięcznik, ulubiony miesięcznik beach tenisowców oraz Tenis Game Set Match. Brawa zwycięzcy, finaliści. Brawa dla zawodników i za chwilę ceremonia rozdania nagród. Gratulacje, brawa!